Temat, temat, jak widać na załączonym obrazku, może się wydawać banalny czy wręcz przyziemny. Jednak może i tak jest, w zależności od tego, kto na jakim szczeblu hierarchii ma potrzebę przestrzegania powszechnie obowiązujących przepisów literalnego prawa, w skrócie mówiąc. Proszę Państwa, dlaczego akurat taki temat? Do takiego tematu zainspirowały mnie dwie sytuacje sprzed kilkunastu miesięcy. Pierwsza to taka e, zaprzyjaźniony kolega B H P-owiec, spotkany przypadkiem na zwyczajowe co słychać, odpowiada: wyjechałem na budowę. Tak, a co tam robisz? No, jestem B H P-owcem. Po rozwinięciu rozmowy e, pytam, jakie warunki i tak dalej, jaka umowa, czy umowa o pracę, czy cywilna i tak dalej, i tak dalej. Odpowiada, że w umowie o pracę ma wpisany koordynator do spraw B H P. Mówię, to zdecyduj się, czy jesteś B H P-owcem, czyli pracownikiem służby B H P lub osobą wykonującą te zadania na podstawie innego stosunku prawnego, czy jesteś koordynatorem do spraw B H P. No bo trzeba się zdecydować. A on na to: Andrzej, a co za różnica? No, proszę Państwa, te kilka slajdów e, zapewne udowodnią, że różnica jednak istnieje. Druga, proszę Państwa, okoliczność to taka. E, na pewno bliżsi znajomi wiedzą, e, większość z Państwa, e, podzielę się informacją, że jestem pasjonatem rozbierania na czynniki pierwsze przepisów. Pytanie prokuratora podczas mojej działalności hobbystycznej biegłego sądowego w zakresie B H P po zaistnieniu wypadku niestety ciężkiego na budowie. Czy w firmie X organizacja służby B H P była zgodna z obowiązującymi w tej mierze przepisami? Takie było pytanie. A proszę Państwa, rolą biegłego nie jest komentowanie, jak panu się podoba cała budowa, czy tam jest bezpiecznie, czy nie, tylko odpowiedź ścisła na pytanie. No, proszę Państwa, w telegraficznym skrócie, jak wyglądała struktura tej budowy. Większa firma generalnego wykonawcy, kilka firm podwykonawczych, w tym firma, do której, w której pracownik uległ wypadkowi. Zatrudnienie kilkunastu, kilkunastoosobowe. Macie swojego B H P-owca? Nie. B H P-owiec, który jest B H P-owcem głównego wykonawcy, jednocześnie pełni funkcję koordynatora do spraw B H P. No, jakby pod tymi względami się nami opiekuje. No i do Państwa zagadka na przebudzenie, czy taka organizacja jest y, właściwa, zgodna z przepisami. Oczywiście Jednoznacznie można odpowiedzieć, że nie. Dlaczego? Dla przypomnienia, oczywiste oczywistości dwieście trzydzieści siedem z jedenastką Kodeksu Pracy. Pracodawca zatrudniający więcej niż sto tworzy służbę B H P, poniżej stu, poniżej stu powierza wykonywanie zadań, bądź to pracownikowi przy innej pracy, bądź to specjaliście zewnętrznemu. Wiadomo, że do dziesięciu lub do dwudziestu pracowników pracodawca sam może wykonywać zadania. Tutaj pytanie sprzed minuty, czy jedenaście osób i brak własnego B H P-owca czynił zadość. No, budownictwo, jak Państwo wiecie, należy do kategorii tej, która nas klasyfikuje granicą, determinuje granicą dziesięciu pracowników do możliwości wykonywania przez pracodawcę zadań służby B H P. Dlatego odpowiedź niestety, mówię niestety, bo naprawdę na tej budowie było w miarę bezpiecznie, ale niestety odpowiedź musiała być, że organizacja służby B H P nie była właściwa. Podwykonawca nie miał własnej służby B H P. Zadania też oczywiście Państwo doskonale znacie, zwłaszcza B H P-owcy, przeprowadzanie kontroli zarówno pracowników, jak i osób zatrudnionych na innej podstawie, bieżące informowanie, analizy raz w roku, udział w ocenie założeń, udział w przekazywaniu nowo użytkowanych, zgłaszanie wniosków i tak dalej, i tak dalej. Udział w opracowaniu instrukcji, zarządzeń, regulaminów, opiniowanie, udział w ustalaniu okoliczności, udział w procesie oceny ryzyka zawodowego i tak dalej, i tak dalej. Tutaj za tydzień gościom z Czech będę to powtarzał, niestety, przepraszam, no ale e, <laughs> taka tematyka u Państwa. No proszę Państwa, taki zapis, może czasami zapomniany czy, czy słabo widoczny. Służba B H P nie może być obciążenia, obciążana innymi zadaniami. No i teraz pytanie, czy B H P-owiec może być jednocześnie koordynatorem? No zakładając, że nie ma dwóch odrębnych umów, bo tutaj od razu uprzedzam ewentualne podchwytliwości z Państwa strony. Oczywiście nie może być w świetle paragrafu drugiego ustępu drugiego e, rozporządzenia w sprawie służby B H P. No i tutaj druga ciekawostka, służba B H P podlega bezpośrednio pracodawcy. A jak podlega bezpośrednio pracodawcy, to siłą rzeczy nie może podlegać kierownikowi budowy. No, zakładamy sytuację, że kierownik budowy nie jest jednocześnie pracodawcą, tak? Nie może podlegać kierownikowi budowy, także do kolejnych wniosków sobie dojdziemy. Uprawnienia służby B H P.
Też doskonale znamy. Kto występuje na budowie, jeżeli chodzi o podmioty? Tutaj wycinek z prawa budowlanego. Wiadomo, projektant, kierownik budowy lub pójdziemy sobie dalej. Osobą odpowiedzialną za organizację, przebieg budowy jest kierownik budowy. No, zresztą rzecz jasna i oczywista, inaczej być e, za bardzo nie może. Za koordynację, proszę Państwa, odpowiedzialny jest kierownik budowy, dla, chociażby dlatego, że tak stanowi ustawa prawo budowlane. E, tak mniej więcej w uproszczeniu oczywiście wygląda schemat organizacyjny budowy. Kierownik, kierownik robót, kierownik y, robót. Proszę Państwa, kto to jest koordynator B H P? W świetle prawa budowlanego. Albo kierownik budowy domyślnie, albo zastępca kierownika budowy, y, któremu powierzono akurat tę działkę. Y, No tutaj na potwierdzenie wcześniejszej tezy. Koordynowanie realizacji zadań. Proszę Państwa, gdzie nam jeszcze koordynator się pojawia, oprócz prawa budowlanego? Ano w kodeksie pracy. Artykuł dwieście osiem mówi, tutaj już abstrahując od budowy, we wszystkich branżach, w razie gdy w jednym miejscu mamy do czynienia z wykonywaniem pracy przez różnych pracodawców, pracodawcy ci mają wyznaczyć koordynatora. Także na budowie nam się te obowiązki powielają, zarówno kodeks pracy, jak i ustawa prawo budowlane. Zagadka w międzyczasie, kto sporządza plan B I O S? Albo na zlecenie kierownika budowy, kto ewentualnie powinien sporządzać. B H P-owiec czy koordynator do spraw B H P? Tak bliżej sercu, co, co Państwu jest? Kierownik budowy, jak ustaliliśmy, koordynator jest zastępcą kierownika budowy, no to bardziej bliżej sercu. Tutaj na pewno będziemy mieli koordynatora do spraw B H P, aniżeli pracownika, e, pracownika służby B H P. Proszę Państwa, e, jeden z przed, przedostatni bodajże slajd, czy jeden z ostatnich. Nie wolno dopuścić pracownika do pracy, do której wykonywania nie posiada on wymaganych kwalifikacji i tak dalej, i tak dalej. Pytanie za sto punktów, no bo wiadomo, że kwalifikacje dla pracowników służby B H P też większość z Państwa zna, tak, kto może być inspektorem, specjalistą i tak dalej, i tak dalej. A kto może być koordynatorem?
Może inaczej, nie jakie powinna mieć kwalifikacje, tylko co prawo wymaga, tak? Jako wymóg minimalny. Może inaczej, czy istnieje przepis precyzujący, precyzujący kwalifikacje? Tak, zgadzam się. Proszę Państwa, odpowiadam z całkowitą odpowiedzialnością. Nie ma w polskim systemie prawnym wymagań minimalnych kwalifikacyjnych dla koordynatora do spraw B H P. No oczywiście poza wymogami ogólnymi typu szkolenie okresowe dla kogo? Nie dla służby B H P, dla osób kierujących pracownikami. Dla B H P-owca, jak wiemy, te wymagania są, są sprecyzowane, natomiast dla, dla koordynatora do spraw B H P nie ma, aczkolwiek ten cytat może być, e, zwłaszcza przez wymiar sprawiedliwości, różnie interpretowany, czyli czy pracodawca przedsięwziął wszystkie środki, e, aby no, osobę o odpowiednich kwalifikacjach wyznaczyć. Moja osobista konkluzja jest taka, że koordynatorem B H P najlepiej jakby była osoba, która spełnia wymogi kwalifikacyjne zarówno dla służby B H P, jak również była przykładowo inżynierem budownictwa z uprawnieniami, tak, oczywiście nie zawadzi. Dalej kolejna, kolejna teza podsumowująca. Proszę Państwa, czy B H P-owcy podwykonawców formalnie są podległymi koordynatora do spraw B H P? No bo też z takim problemem się kiedyś spotkałem. Czy koordynator do spraw B H P na budowie ma prawo ingerować we wszystko, co możliwe, e, zwłaszcza no, w kompetencje służby B H P podwykonawców? Proszę Państwa, w zakresie styku, czyli współpracy e, różnych pracodawców, gdzie ten styk powoduje ewentualne powstanie zagrożeń, to jak najbardziej. Natomiast w stuprocentowym zakresie można tutaj polemizować, czy koordynator no, aż tak głęboko może sięgać, zwłaszcza do obszarów, które no, nie są na styku współpracy i ogólnego bezpieczeństwa na budowie. Proszę Państwa, tutaj wykazując się odpowiedzialnością za y, trzymanie w miarę czasu, pozwolę sobie zakończyć i zachęcam do podejmowania dyskusji, czy to w kuluarach, czy w ogóle w środowisku, rozpoczęcie dyskusji na ten temat. Czy koordynator B H P to jest to samo, co pracownik służby B H P i odwrotnie. Że dziękuję Państwu.